Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu na moim kanale. Jak możecie zobaczyć, jesteśmy na zewnątrz.
Can I be in?
Yeah, you blend in. I cannot even see you.
What?
<laughs> Seriously, I cannot see you. Stwierdziliśmy, że wyjdziemy na spacer, zanim jeszcze zajdzie słońce. Zachodzi dzisiaj chyba o 16:07, więc jeszcze mamy chwilę. I przejdziemy się na plażę na skuterkach. Dzisiaj, jak widzicie, założyłam sobie czapkę i szalik, a to dlatego, że gdy wychodzimy na spacery, to zazwyczaj sobie zakładam czapkę i szalik. Bardzo nie lubię ich nosić, ale zakładam wtedy. A gdy widzicie mnie na zewnątrz bez czapki i szalika, to oznacza, że wychodzę tylko na krótkie przejście między samochodem a daną rzeczą, do której idziemy.
Mommy, no,
Yes? Yeah. Just careful, because when you cross the street. Zanim pójdziemy na spacer, musimy iść do sklepu takiego osiedlowego u nas, bo ostatnio jak płaciłam za zakupy, to chłopcy chcieli włożyć sobie pieniążka do takiej maszyny na gumy kulki, a ja nie miałam i zapytałam pana, czy mógłby mi wypłacić z mojej karty 200 koron, a pan powiedział, że takich rzeczy nie robią, ale że da nam te 200 koron i kiedyś tam mu oddamy. Więc idziemy oddać kasę. Więc idziemy oddać kasę, a przy okazji mam jeszcze ekstra 200 koron, żeby chłopcy sobie jeszcze mogli te gumy kulki dokupić. Więc idziemy najpierw to zrobić, a później idziemy na plażę zobaczyć zachód słońca.
I got two.
You got two of them?
My leg, my leg.
Yay! And now Helgi. And now Helgi. Oh, you got two of them too. Lucky you.
I got this one and this one.
Yeah. Okej, dobra, kasa zapłacona. Spada mi w ogóle ta czapka, ja bardzo nie lubię chodzić w czapkach i w sumie teraz mamy minus 6 stopni. No jestem ubrana na cebulkę, ale mam na sobie płaszcz trench, po prostu nie płaszcz zimowy, wełniany, tylko taki bawełniany, poliestrowy pewnie. Ale ja lubię tak się ubierać, dlatego że mi ogólnie jest zimno w takie newralgiczne miejsca, wiecie, jakąś odsłoniętą skórę, czyli nie wiem, szyję, uszy, dłonie, ale na całym ciele naprawdę wystarczy mi taki płaszczyk na zimę. Dużo ludzi jest na zewnątrz, bo w końcu jest ładne słońce. I też na dzisiejszą pogodę wystarczy mi takie ubranie, a to dlatego, że u nas bardzo rzadko, ale dzisiaj jest taki dzień. Trafił się dzień, gdzie jest słonecznie, jest mróz, ale nie ma wiatru, więc to jest idealna pogoda właśnie na takie jakieś spacery.
I ona też nie zdarza się zbyt często w Islandii, więc trzeba korzystać. Więc idziemy na spacer. Tak, to już mówiłam. Ach, mam dzisiaj jakiś dobry humor, więc tak to wygląda. Idziemy teraz przez taki deptak, który prowadzi tak w połowie lasem. To znaczy las jest po lewej stronie, a budynki mieszkalne są po prawej. I ostatnio dopiero ogarnęłam, że tędy można dojść na tą plażę. Zazwyczaj chodziliśmy na plażę drogą, która była po prostu przy drodze do jeżdżenia samochodami. I tam co chwilę musieliśmy się zatrzymywać, jak się chodnik kończył i musieliśmy czekać aż na przejściu dla pieszych, wiecie. I z chłopcami, gdy oni są podekscytowani, wiecie, jadą na hulajnogach, no to jest trochę trudno. A okazało się, że zaraz obok jest taka dróżka, gdzie jest tylko deptak dla pieszych i do tego jest droga rowerowa, która oddzielnie idzie i możemy bezpiecznie dojść bez czekania na samochody.
If you don't need, Mom, I love you.
<laughs> I love you! Look where you're going! Jesus Christ. <laughs> Chłopcy, teraz musieliśmy się rozdzielić, bo chłopcy jadą dołem, a ja idę górą. Ale właśnie tutaj ta dróżka prowadzi przez taki fajny lasek, więc jest bardzo przyjemnie, dużo przyjemniej niż tą drugą stroną, którą chodziliśmy. Więc no tak przyjemnie się chodzi. Dobrze też, że stąd widzę, gdzie chłopcy są. Mam nadzieję, że za daleko nie pójdą. Ale tak śmiesznie, bo Helg jeszcze mi powiedział, że jak się nie spotkamy na końcu tej drogi, to on mnie kocha. Także jest przecudownie. O Jezus. I to słoneczko. <laughs> Ojejku, jak pięknie. Przepięknie. <laughs> You could let you go super fast. Oh my God. Again? Okay. Off you go. Chłopcy się teraz bawią, wychodzą tam po ścieżce rowerowej i zjeżdżają z górki po tej drodze, po której ja szłam, bo jest dużo szybciej, bo jest dużo większa górka, więc szybciej się jedzie, ale jeżeli tak dalej pójdzie, bo już trzeci raz zjeżdżają, to nie zdążymy na zachód słońca, popatrzcie, słońce już zachodzi. Jak tak dalej pójdzie, to nam zajdzie, zanim dojdziemy nad wodę. A nie jesteśmy daleko, ale nieważne jak daleko jesteśmy, jak chłopcy znajdą jakąś dobrą zabawę, to ciężko ich później od niej odciągnąć. Ach, zobaczymy. Jesteśmy może 150 metrów od plaży i chłopcy stwierdzili, że już mają dość i wracamy do domu.
Yeah? O, Jokuś już ma dość, więc go ciągnę. No i tak, przeszliśmy bardzo długo, bo mamy tam, nie pamiętam ile, 1,5 kilometra może na tą plażę. Więc tak jak mówię, przeszliśmy już większość, a teraz już prawie jesteśmy i chłopcy stwierdzili, że mają dość, także super. Ale wiecie też, to 1,5 kilometra, a oni większość drogi wracali tam i z powrotem, tam i z powrotem, także oni spokojnie dużo więcej zrobili. Więc nie dziwię im się, ale jest masakrycznie zimno, ale jest cudownie, naprawdę. Super, że się przewietrzyliśmy. Może będą lepiej w nocy spać. A jak wrócimy do domu, to mam taką super gorzką czekoladę i myślałam, żeby zrobić im gorącą czekoladę, jak wrócimy. Więc będzie się działo. Dobra, wracam, bo mi noga zmarznie, a kamera to mi chyba ledwo co działa, bo jest mega zimno. Ratuję się wodą z elektrolitami, bo po naszym spacerze dostałam bólu głowy i ja już wiem, że ten ból się przerodzi w migrenę, ale dalej się łudzę, że się nie przerodzi w migrenę, więc jeszcze nie brałam leków. A to dlatego, że lek, który biorę na migrenę, ogólnie smakuje jak woda z mydlinami. Naprawdę, okropnie, jak woda z mydłem. Smakuje po prostu jak woda z mydłem, niedobrze mi się po tym robi. A ostatnio Braj, będąc w sklepie, kupił mi ten lek, tylko właśnie o smaku cytrynowym, więc smakuje to jeszcze gorzej w tym momencie. Więc łudzę się, że nie będę musiała brać tego leku dzisiaj. Więc mam elektrolity. Mówi się bardzo często i to się mówi w wielu kulturach, że do wychowania dziecka potrzebna jest wioska. Nie chodzi tutaj o całą wieś, która wychowuje dziecko, tylko chodzi o to, że my jako rodzice potrzebujemy pomocy innych osób, żeby wychowywać nasze dzieci. I ja myślę, że jest to dobre powiedzenie, bo jako rodzice wydaje mi się, że jesteśmy na początku, wiecie, przestraszeni, zmęczeni. Zawsze ta ekstra osoba, nie wiem, jakaś babcia czy mama, które przyjdą i, nie wiem, posprzątają w domu albo na chwilę zajmą się dziećmi, żebyśmy mogli wyspać się albo spędzić razem czas tylko we dwoje z mężem. No to jest fajna rzecz. Później, gdy dzieci są starsze, no to też będąc rodzicem na cały etat, no to zawsze przyda się, nie wiem, raz w tygodniu, żeby babcia czy dziadek przyszli wziąć wnuka na spacer albo przyszli do domu tylko po to, żeby z tym wnukiem spędzić czas i po pierwsze zbudować relacje, po drugie dać nam chwilę, żeby odetchnąć. I moim zdaniem ten koncept jest naprawdę super. Ale Ten koncept niestety tak nie wygląda w większości przypadków. Ja swojej wioski nigdy nie miałam i ja nie miałam tej wioski z wyboru. Mieliśmy możliwość, żeby mieć tą pomoc do dzieci, ale zdecydowaliśmy się, żeby tego nie robić. A to dlatego, że ten cały koncept posiadania ludzi, którzy wokół nas, którzy pomogą nam wychować nasze dziecko, to bo wydaje mi się, że to nie chodzi o to, że inni ludzie mają nam wychować dziecko, tylko to właśnie chodzi o to, że ci ludzie mają nas w jakiś tam sposób odciążyć, bo jednak bycie rodzicem jest wyczerpujące i jest wyczerpujące bardziej dla jednych, mniej dla drugich, ale jednak jest to stres, wysiłek. I tak jak mówię, mając taką ekstra osobę, ona zawsze może przyjść i nas w danej rzeczy odciążyć. Ale jak wygląda to u większości ludzi, to tak, że jeżeli my wpuścimy jakąś osobę do naszego życia i weźmiemy od niej pomoc, czyli na przykład zajęcie się naszym dzieckiem przez godzinę w tygodniu, żebyśmy mogli wyjść z mężem na kawę, to w tym momencie nie wiadomo dlaczego ta osoba myśli, że ma prawo, żeby decydować o naszym życiu i życiu naszego dziecka, no bo poprosiliśmy o pomoc, więc to się z tym wiąże. No i guzik, prawda, nie powinno się to z tym wiązać, ale tak niestety działa nasze życie. Też uważam, że macierzyństwo jest wystarczająco stresujące, że naprawdę nie potrzebujemy tysiąca ciotek i sąsiadek, które nam dogadują, że nie wiem, dziecko potrzebuje skarpetek albo czapeczki. I ja tutaj nie mówię o dobrych radach, tylko mówię właśnie o tym takim dogadywaniu, że ja wiem lepiej, bo ja jestem osobą bezdramową i wycofuję się z takiej sytuacji bardzo szybko, to gdy tylko pojawia się taka sytuacja na horyzoncie, to ja zaraz się z niej
No, yes,
wycofuję. I przez to też finalnie, odkąd chłopcy się urodzili, to byliśmy z Braim wieczorem, to zostawiliśmy ich z kimś z rodziny lub przyjaciół chyba 4 razy ogólnie. Raz Helgi, gdy miał 6 miesięcy, został na noc z moją mamą. On wtedy bardzo dobrze spał. On nie był nigdy dzieckiem, które się budzi w środku nocy. Ale i pojechaliśmy razem do Krakowa, więc już od 7 rano moja mama wydzwaniała Że musimy przyjechać, bo ona już nie będzie siedziała z Helgiem i gdzie jesteśmy. Więc tak finalnie jest to po prostu więcej problemów niż pożytku. I ja tak naprawdę chciałabym mieć tą wioskę, ale chciałabym mieć tą taką prawdziwą wioskę ludzi, którzy mnie wspierają, którzy nie dają niechcianych rad, tylko jeżeli już radzą, to naprawdę w czymś, co jest ważne, a nie w jakichś głupotach, tylko po to, żeby udowodnić mi, że nie mam racji. Tak, więc nie wiem, czy ta moja rozkmina ma sens. Pewnie nie, tak jak większość moich rozkmin. Nic już na to nie poradzę. Tak działa mój mózg.